Siema, z tej strony Killer i dzisiaj zagramy sobie w, G- w G T A z Riodesem. Niestety teraz ma Z W. No i co? Jestem na dziewięcioosobowej sesji. Ogólnie też powiem wam, że od czwartku do czwartku jest... Od tamtego do tego czwartku jest przecena. E, znaczy nie przecena. No tak, przeceny są na bunkry ogólnie. E, też na przykład... Może tego... Mm, o, kolo siema. Też na przykład macie raz dwa bunkier. Więc tam z ulepszeniami dwa miliony sto. E, możecie wyciągnąć, co tam jeszcze, e, mag-, na magazyny tego. Z magazynów możecie więcej wyciągnąć, raz dwa też. pięćset tysięcy za mały, półtorej za średni i za duży cztery miliony, więc trochę się opłaca chyba. Nie no, opłaca się. Jak widzicie, ja mam dwanaście milionów, trochę dużo. No i tyle. Dobra. Oba... Aha. Bart dołącza. Bart Manat. E, a ty płacisz za G T A Online? E, czekaj. Hubi. E, siema Bart. E, ogólnie, jeśli chcesz grać online, to po prostu musisz kupić P S Plusa, nie? Tam w PlayStation Store. Sobie zobacz. No, <laughs> to nie. Fajnie, że Bart ma cały czas na... Ma alergię na Riodesa. Hm.
Siema, Killer.
Siema.
<laughs> Dokładnie.
<laughs> Dobra. Jak z tym tym, wiesz, gliczowaniem?
Możemy robić, bo i tak teraz mam czas.
No dobra. Odpaliłem live'a.
Kurna, szkoła, no nie no, pal gumę.
Masakra.
Mm, mm.
Kurna, jakiś do mnie?
Ej, ej, rozumiesz, że ja w środę mam dwa polskie pod rząd?
No. Aha. No, ja tam mam, powiem ci, że cały czas sześć lekcji, a jedynie jutro mam siedem.
A, a ja mam, e, ja mam tak, w poniedziałek pięć i resztę po sześć. I chyba jeszcze jeden raz pięć.
No.
Aha.
E, a to się nie opłaca, jak to się, no nie wiem, mi się tam, według mnie to się opłaca, nie? Że kupujesz sobie G T A i sobie kupujesz P S Plusa co miesiąc za trzydzieści trzy złote. Jakbyś chciała też o, tego Hubik, y, tego P S Plusa kupować, to wy, no co?
Ej, a wiesz, że Ogres mi mówi, że cały czas ma siedem lekcji? I raz chyba tam sześć?
O, no, ja się nie, tego, czekaj, no.
Ej, Killer, w ogóle wiesz, że w, w tym tygodniu tak mamy luz, bo nie dostaliśmy ani książek, Ani będziemy, ja będę miał jeszcze takie coś, że po prostu będę się zapoznawał z ocen ocenacją. Ocenacją, Boże,
Y, Ta P S, P S O, no pies. E, bez sensu. Nie wiem, czy tak bez sensu. No bo... No tego, z sensem właśnie.
Dobra, czekaj, tego live'a włączę. Ale właśnie yy, tydzień, właśnie dla mnie to jest fajne, bo tydzień nie mamy wolnego jeszcze.
Dobra. No.
Praktycznie, bo gówno będziemy robić.
No, będę tam czytać i ogólnie.
Srać będziemy.
Ja teraz najlepiej to, żeby mijał ten czas, a we wakacje w ogóle nie mijał.
No, <laughs> gówno będziemy.
Co, co tak bym, tak, tak bym zrobił. A, ale ty w ogóle, no.
Ej, ja, ja, ja nawet nie wiem, czy umiem pisać jeszcze.
No kurna, bez kitu, inwalidy trzy tysiące.
<laughs>
W ogóle ja ci powiem, chwila.
Inwalidy cztery miliardy.
Jestem, ja w ogóle tego, tam y, jak y, znudzi ci się y, fabuła, to kupujesz P S Plus i zapindalasz, no. Dobrze, Kolo, piszesz. No, ogólnie ci powiem, że tam klas, klasy odmalowali, picu glancuś na biało jest tego, coś kurna podzieli na jakieś sportowe gówno jakieś. E, jeszcze automat jakiś tam jest, nie wiem, kiedyś był, ale coś spieprzyli.
A jaki automat?
No, podobno z jakimiś napojami, ale też podobno chyba, znaczy z napojami to na pewno, ale podobno z jakimiś takimi, wiesz.
Ja też, ja, ja właśnie też taki miałem automat z bojami. Miałem też taki sklepik mały e, e, z jedzeniem, sikami, jakimś popcornem i wybuchłem taką małą ja to e, oni to wyburzyli takim no po co to
No ja miałam też. Mhm.
Dobra, już jestem.
wyburzyli?
No, przywitaj się z Bartem X D i z live'em. <laughs>
Jo, co, co ty killer, co ty z
Jodes.
No.
profilowym na YouTube odpierniczyłeś?
Nie wiem, co zrobiłem. E, a kiedyś było za darmo, e, ale za darmo P S Plus nie, nie, weź za darmo P S Plus.
Nie, nie, nigdy nie było.
E, no, Riodes mówię, żebyś się z live'em przywitał.
A.
I nie wiem, czy zauważyłeś, bo Bart dołączył.
Aha, na kasę masz.
Czekaj, tylko jedną rzecz zrobię.
Ej, e, ktoś z was ogląda mojego live'a? Bart chyba.
Ja oglądam.
No to Bart, weź tak, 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 tak. Będziesz, słyszysz mnie i mógłbyś włączyć, bo tak, tak, tak źle, tak dziwnie się słyszy.
Poczekaj chwilę.
A, to fajnie. I teraz znowu będzie się męczył z natem. No, pokczam. Dobra. Było. Jak? Za darmo P S Plusa nie było.
Co się męczysz?
Nie wiem co robić, to sobie w pociągu z- zostałem. Lecimy.
No, kiedy jeszcze przydało mi do... Ja, ile wpisuję do tego online'a?
Nie wiem.
Kurna.
Ale G T A Only. Ale tylko dwa dni. No, tylko, dw- tylko dwa dni chyba? Nie wiem. Za bardzo nie wiem.
G T A Only, polska język, trudny język. Ej, nie no, ten hubi do bana jest. Dwa za trzy tysiące.
Weź. Dobra.
Nie wiem, czemu się kłócicie, ja tutaj kupuję sobie P S Plusa na rok.
<laughs> O nie, takie Janusze. Kurwa! To się nie opłaca.
Kupuję na miesiąc.
A tu, a tu na rok i się co, co?
Kurna, a tu...
E, Bambikowy ma, e, Majki.
Gówno.
Siema.
Killer dołączam do ciebie na sesję.
Dobrze, mam siedem osób. To robimy, to robimy przygotowania i piczy lancusz.
A co? A co? No. Pisuś glań. No tak. Pisuś.
I, i, ej, Hubik, ogar, ogar, bo zaraz tam, wiesz, w tego.
Dobra.
Bo Kolo ogólnie moderatorem jest, to wiesz, ta, to cię tam może wyciszyć, spokojnie.
Okej. Wyci- wyciszyłem go na trzysta sekund.
Spok... Nie, w... serio?
Na trzysta sekund, ale trzysta sekund zaraz to mu odblokują.
No, ta, trzysta, trzysta sekund, kurna.
Nie chcę pić. Chcę być trzysta i tyle.
Mhm. No dobra. Ej, w ogóle, bardzo weź wyłącz mojego live'a i nie wiem, bo czasami po prostu tak zacina się jakoś.
Nie no, chciałem go tylko do tego tymczasowo wyciszyć.
Mhm. Cztery osoby na live'ie. Ale po co, jak my będziemy glitchować? Spokojnie.
Ja mam tylko sto pięćdziesiąt tysięcy, jestem biedny.
A ja mam tylko dwanaście milionów.
Powiedziałem wszystko na ciuchy. Jo. A to um... Jo! Joki bochor.
Ej, ale kurna, y, wie, wiecie co, wam opowiem taką historię bez kitu, że y, z tego, no.
Ej, chwilę. Ej, a może być imprezy, bo tak dziwnie cię słychać.
Dobra. Czekaj, już. Wychodzę.
Czekaj, czy będzie z Bartem nad. Ej, a z Bartem nad <laughs> będzie, chyba. O jest. Ej, ogólnie opowiem...
No, no i lepiej od razu.
Ej, ogólnie Bart, weź tego, dawaj, już zaczynaj te, te przygotowania. Ogólnie wam powiem taką historię. Yy, całemu live'owi i ogólnie powiem wam, że mam takiego...
Tak?
Nie wiem, czy można go nazwać kolegą, po prostu taki ulaniec, nie? E, bez obrazy X D. E, po prostu takiego ulańca mam, nie? E, w klasie. I tak o, e, zagadam z kolegą i ten coś tam mówi, że... Jak przerywa?
Kurna, kiedy mi przyjdzie?
Dobra. Ej, ogólnie mam znowu, mam powtórzyć tą historię czy co, X D, skoro mnie przerwało.
Nie.
No i...
Haha! Chuj dupy, dzieciaku.
Weź ogar. E, I ogólnie tego, tego, czekajcie. E, no i mówi, mówi, że jestem bamikiem, a ja mówię, że Fortnite'a nie gram, no to słabe gówno po prostu, nie? E, ten, e, a ten tego, i mówię, że gram w G T A, a ten, ten mówi, że gra w G T A i no jak chce grać, no to mu po prostu podaję nick dwa razy, bo on taki kurna zakręcony jak nie wiem. E, kurna podaję mu dwa razy nick i ten, i z, ro, zakończenie y, tego, y, siema wojo, y, i ogólnie zakończenie, y, znaczy w domach już byliśmy o takiej dziesiątej pięćdziesiąt albo o jedenastej, nie? A ten jeszcze nadal przez półtorej godziny mnie nie zaprosił do tych spieprzonych znajomych, a gra na P S cztery.
Dobra. E, już dostałem od, Les od Lestera dostałem.
Jest taki kurna zakręcony. Dobra, to, to dawaj.
Kurde, no ładuj się grubo.
Czekaj. W ogóle ja sobie tak tego, tak se słucham YouTube'a i tak mam na fulla mikro i tak se tego, i takie, co to tak kurna głośno?
Ładuję, ładuję.
Zapomniałam, że wczoraj po prostu se dałam na fulla ten dźwięk słuchawek.
Ej, e, dwa przygotowania nam zostały, killer, i już możemy robić to gówno.
To dawaj, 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 dawaj. A ty wiesz kiedy wychodzisz? Bart?
A czemu ja wychodzić? Czemu a czemu ty?
E, na początku, jak będziesz ty chciał, miał zarabiać, to ja wychodzę, ale jak ty jesteś e, tego hostem, to e, ty wychodzisz.
Ale ja, ja chcę zarobić, halo, ty masz za dużo kasy, halo. Ja oszukany się czuję.
My się... Ale my się wymieniamy spokojnie.
No ale gościu na tym u mnie rób i potem ja ci pomogę, bo ja mam mało kasy, ja mam sto pięćdziesiąt tysięcy.
Ale ja ci też pomogę, spokojnie. Na dzień możesz zarobić siedem milionów.
A ja chcę skram... A ja, a ja chcę Scramjeta chcę zrobić, kupić już. Zrobić! Scramjeta chcę sobie zrobić już.
No to z złóż go z części Lego.
Dobra.
Dobra.
No, dobra, dobra.
No po prostu y, mam ci wytłumaczyć, czy nie?
To powiedz mi, kiedy mam wyjść.
No to m- mogę ci teraz powiedzieć, po prostu e, e, czekaj, ty m- chcesz być w, te, e, w tej torpedzie, czy chcesz być w tym Avengerze i strzelać te helki?
W torpedzie. Ja, ja chcę z helki strzelać.
No dobra.
Ja chcę helki strzelać.
Dobra, dobra. I po prostu, czekaj, e, jak będziemy lądować Avengerem, albo nie, to słuchaj, zrobimy tak o, że jak ro- robimy tego, e, jak robimy u mnie, to po pr- i żebyś ty zarabiał, to po prostu ty będziesz e, sterował Avengerem i ogólnie helki strzelać. Ale jak będziemy robić u ciebie, to po prostu ty będziesz e, w torpedzie, dlatego że tam spokojnie, ich jest mo- maksymalnie z dziesięciu lub piętnastu, z czego nie są tak pospamieni, tylko po prostu raz jest trzech, raz jest dwóch, po prostu, nie?
No.
I sobie poradzisz.
Mhm.
No i po prostu, czekaj. I po prostu y, będziesz ty musiał wychodzić. Ja będę w Avengerze. Dobra.
Dobra, po, nie, nie, nic nie zrozumiałem, więc powiedz mi, kiedy mam wyjść.
Dobra, po prostu jak y, wyląduję... Nie, nie wtedy. Czemu Riodes kłamiesz? Nie. E, dobra, bardzo weź mnie zaproś.
No już rozpoczynam.
Dobra.
Yy, czekaj.
Po prostu...
Yy, trudny muszę, trudny muszę ustawić. Trudny.
Tak. Ej, to weź mnie zaproś jeszcze do organizacji.
Ha.
A nie, bo ty już, dobra, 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 nie zapraszaj, bo ty już startujesz.
Yy, moi znajomi, listy znajomych.
Dobra, i ogólnie będziesz, słuchaj, jak wyląduję, e, to będzie taki ekran, jakbyś ukończył przygotowanie, znaczy taki zielony lub, y, no tak, i po prostu jak ci się ten ekran pojawi, to e, od razu lub niecałą sekundę po e, włączasz PlayStation i wyłączasz, zamknij aplikację robisz.
Killer. Killer. Taki zielony. Mhm.
Dobra.
Czekaj. I graj.
Ja to mam ogarnięte, więc spokojnie. I po prostu jak y, teraz ci powiem tako.
Dobra, ja sram majty. Ty nie możesz mi po prostu powiedzieć, kiedy mam wyjść?
No powiedziałem ci, że jak będziesz miał taki zielony ekran, znaczy taki zielony jakbyś ukończył, to sekundę, niecałą sekundę lub po prostu y, jak ci się to pojawi, niecałą sekundę po prostu, niecałą sekundę jak ci się to pojawi y, po, y, włączasz przycisk P S A, potem zam-, y, tego, potem options na G T A i zamknij aplikację.
No wiem, jak to się, jak wyłączać G T A, tępy nie jestem.
No dobra. <laughs> Ale kurna. E, no bo po prostu nie masz udostępnienia. To nieźle, jakbym był sam, to bym gadał sam do siebie, tak by było słychać.
Co to za strój gówniany wziąłeś?
Ja? Nie chodzi, no fajne jest, znaczy yy, bluza i ogólnie jest fajna, ale maska nie.
No takie z dupy, to nie.
Pieprzyć tą maskę, no.
W ogóle ja nie wiem, co mam za auto, bo miałem opresora, ale chyba nie będę miał auta.
No, no ja chyba też nie będę miał.
Jak, jak tak, to ja dostałem.
<laughs> Ja też nie będę miał.
No to zamówię mechanikiem, jak będzie się dało, czekaj. Ogólnie, a nie, mamy wóz pacyfikacyjny.
Nie, musimy wsiąść do tego, dobra. Ja kieruję.
Dobra, to, no tak, no bo ja będę wysiadał i będę te, te, wiesz.
Biegnij szybciej. Dobra.
Hm.
osiem kilometrów tym gównem jechać?
Sorry. Dobra.
No już strzelać.
No bo chciałam, bo nie, o, dobra, pomiń, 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 prawy krzyżak.
Ja mi nie pokazuję tego, nie mogę pominąć.
A.
Bo ja mi pokazuje tą wodą. O, dobra, też mogę pominąć.
Dobra. Po prostu yy, tego, wczoraj, znaczy ostatnio jak grałem, to mój kolega, <laughs> mój kolega po prostu, wiesz, yy, mógł, ale pod jakiś przyciskiem.
Którym on jedzie?
Dobra, pieprzyć.
Dupa pieprzyć.
Jedziemy. No, e, e, słuchaj, po prostu z, robimy tak o, ty gasisz cele, e, tam jeszcze i zmieciesz tym swoim działkiem wodnym i jak ja będę odzyskał, odzyskiwał te dyski, to ty mnie zasłaniasz. Nie?
Ciężarówką.
Ta, tym wóz, wozem. Wózem. Zasłaniasz mnie wózem.
Wózkiem.
No, wózkiem inwalidzkim. W ogóle też ty na tym rozpoczęciu, nie? Był jakiś tego, jakieś, nie wiem, takie dziecko, co miało może siedem osiem lat?
Hello, motherfucker.
Nie? siedem osiem...
Ej, nie, nie da się tu skręcać!
siedem osiem lat i ogólnie ono było na wózku inwalidzkim. Więc tam cię pozdrawiam i współczuję. Bez kitu.
Zgasiłem pożar.
Dobra, czekaj, wychodzę!
O kurwa.
Dobra, zasłaniaj.
Żyjesz?
Grubacie, grubacie. Miałeś mnie zasłaniać. Aaa, nie no dobra, nie bijam. To, to przy większych falach będzie.
Dobra, dasz...
Na końcu będziesz musiał mnie zasłaniać, bo tam jest dużo.
Mordy dostaję.
Przez... <laughs> Ła. A ty dodałeś na trudny?
Tak, dałem.
Ciebie popieprzyło. Jak my tego nie zrobimy?
Czemu?
Hopie, ja ten normalnym robię, a ten na trudny se dał i tak na chillku.
<laughs>
Rao.
No mówię, mówiłem, pytałem się, czy trudny ustawię, a ty powiedziesz tak.
A to sorry.
No, kur... <laughs> Haha.
Dobra, wsiadasz? Wsiadasz czy kurna co robisz? Bo nie mamy czasu do stracenia.
No znam.
Gienia. Siema. Ty, przez drzwi wsiadłem.
Nice. Kurna. No i pod górkę jeszcze z tym gównem mam wjechać. Dobra. Jestem per... Jestem bardzo dobrym kierowcą.
To jest wóz strażacki. E, wózkiem sklepowym e, będzie zasła e, złoś- zasłaniane, no dosłownie. Bardzo zasłania mnie wózkiem sklepowym.
Tylko gdzie by tu pomieścić te jedzenie? Może tutaj gdzieś pa, byłoby trochę miejsca, jakbym se usiadł z przodu. Kurna, byłoby trochę miejsca, nie? Z tyłu.
Dobra, ja jadę na pierwszej kamerze. Jestem kozackim kierowcą.
A tam patrzę do ciebie.
Bo jak kierownicą skręcam.
No dobra. Ej, dobra. Ogól... Cze... Coś... Czekaj, czekaj, muszę sobie zobaczyć coś. Dobra, pieprzyć. Dobra. Ła, walą nas!
E, byku, pomóż! Wodą na pyrę!
Umyj, umyj ich! Umyj ich! Oni się nie myją! Brudasy! Brudasy! Au!
Macie tam płuco na mordę.
A, nie trafię was! No oni się ruszają, jakby mieli, kurna, dra- dr- drgawki, kurna, nie umiem się wysłowić!
Ej, no co jest z tym autem?
Kurna. Ej, oni, ty w ogóle nie skręcasz, a oni dostają drgawek.
<laughs>
Ja próbuję ich zdjąć, ale się nie da. Ej, my się wymieniamy. Będziemy wymieniać.
Ha, wodą dostałem na łeb.
No kurna, umyją się. Pijcie, póki możecie.
Kurno! Zrobiłem blokadę. O, to tu szybkie jest!
No nie no.
Jadę siedemset na godzinę.
Ta, nie, nie, nie złe auto. <laughs>
Dobra, to auto nie driftuje.
U mnie ta, u mnie miałeś lagi.
A chciałem drifta zrobić teraz zrobić. To auto nie driftuje, byku.
<laughs> Czemu ty w auto wjeżdżasz jakieś biedne?
Cztery... O, trzy cele, Ferrari.
Jak dostał.
Bum, bitch, get on me.
Dobra, słuchaj, y, musimy ich pozabijać. To poczekaj jeszcze, zniszczę nam plery. Leży? Kolej, no.
Ja dedam!
Załóż pancerz. To stój w miejscu, okej?
Próbuję. Pryskam ich wodą!
Ała!
Pryskam ich wodą! Gość na kontenerze stoi.
Ała! Ile wybijecie? Weź tego, bo oni mnie biją! Co, gdzie ty wjechałeś?
trzysta I Q to było.
Ula... Podłącz ponownie kontroler. I nie, ja tego nie, tego się nie da zrobić, patrzcie. Co ja mam zrobić, bo tego się nie da, wiem o tym, ale może się będzie dało, bo mam, uwaga, podłącz...
A czemu opuściłeś?
Aha! <laughs> Brawo, Rockstar! Brawo, kurna! Mam, uwaga, podłącz ponownie kontroler i nie mogę nic zrobić. Jestem, jest podłączony, kurna, downy. Podłączę jeszcze raz. I nic.
Ha, mnie z G T A wywaliło! Ty pana został byku.
Nie, spamię wszystkie przyciski na padzie oprócz P S A. E, podłącz pod U S B. Jak kurna pod U S B? Czekaj. Kurna nie ogarniam, no. Mam podłączonego pada do kurna e, playa i se ładuję go nawet jeszcze, czekaj. Ile ma... No fulla ma już, ale jeszcze raz podłączę. Dobra, odłączyłem i pieprzę to. Jeszcze raz spróbuję, czekaj. Nie wiem, kurna. Dobra, wiecie co, to będzie po prostu kontynuacja live'a i tyle, bo tego się nie da, nie? Dobra, to się ma.